Wait, wait, wait.
Moment, ale chwileczkę, bo ja jeszcze mam zablokowany.
Kamilku, say hello, baba.
Moment, chwileczkę.
Momencik, nie bój się, Kamilku, nic się nie stanie.
Baby.
Nie bój się, nic nie stanie się.
Ja wyłączam już.
No. Babcia, bo kolega oddech trzyma.
Bo ona dopiero odblokowała.
<laughs> Ładnie dmucha.
Momencik, not yet. Poczekaj sekundkę. One second.
Moment, moment.
Kamilek. A, prowokujesz chwilę.
Oh no.
Momencik, Kamilku.
Uh-huh.
Oh no.
Oh, no.
Kamilku, poczekaj sekundkę.
Już mamuś?
Nie, bo mi się już teraz momencik.
Poczekaj na babunię tam, okej? Stop, zabierz cake jadł. Zostaw. Nie wolno. Już te paluchy teraz chcesz. Kamilku, poczekaj sekundę.
Właśnie
Kamilku, poczekaj. No, nie bój się, ja dalej.
Hey, hey.
Zresztą ja sobie jadłeś.
Dobra, robimy.
Chodź. No. No. Mocno.
No dmuchaj.
Blow.
Tylko ja bokiem go.
Jest!
Yes!
Brawo!
Brawo!
Jest!
I need one more cake.
You blow your cake?
Yeah.
A. Teraz co, to wyciągamy i teraz pijemy cake.
Oh no.
Auć.
Mmm.
No i teraz Kamil ciasto zjadł, tak? Momencik.
Got a cake.
Chocolate cake?
No, nie do końca.
Jakie masz?
Ja mam filmik.
Yum.
A, ty masz filmik.
To ja potem na tego, na YouTube.
Kamilku, coś przynoś. No, jak możesz, to jest talerzyki w
Na YouTube'a wrzuci, to będzie śmiała.
Mhm. Ja mówię, bo przynosiłam te serwetki.
Sorry.
Daddy.
Co mu zrobił?
To już tak, przy,
Co to było?
Lody psi.
to i lot jeszcze.
5.
Ale czy jakby się przebrał, bo zobacz, nawet...
No mama psi.
No ale Tomku dostał raz w życiu jego urodziny.
1, 2, 3, 4,
Kami, nie właśnie tutaj na talerzyki, gdzie ty łazisz?
How many?
2, 3, 4, 5, 6.
Jeszcze raz. One. Kamilek.
No?
1.
No licz. Licz. One.
Paralizant, chodź no. Kamilku, ready?
Yeah. It's coming.
Momencik. Kamilku, pierw nakładam, okej?
Hey.
Cake.
Chocolate cake.
Jezus, Momencik. Kamilek, please wait. Oj.
O
No nie ma cierpliwości. Kamilku, poczekaj sekundkę, no, będziesz spoon potrzebujesz. Kamilek.
Kami.
On tę czekoladę wokół, te wiórki tylko to wycina.
Pi, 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 pi.
Chocolate cake. One more.
Momencik.
Yay, cake!
You have cake.
Chocolate cake.
Kamilku, a wsiądziesz na foteliku swoim?
Oh, the cook. Hey, chocolate cake.
Oj, Boże, aż wywali. Weź go posadź, Artur, na ten fotelik.
No, ci. Ale młody raczej by nie to wydane.
Kami.
Chodź, idziemy.
Na to, na to.
Przodem do nas.
Chocolate cake.
No.
Chocolate cake.
Tak, mam to na tak, o. Siadaj.
Mm-hmm.
No, kapuj. O, kapuj ucieka. Chodź, daj kapiszka. Daj kapku. Kapciucha.
It's my chocolate cake.
Moment.
Już zaraz będziesz miał cake.
Mmm.
Jest cake.
No.
Chocolate cake.
Tak, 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 zobaczymy.
Mamy tutaj?
A to nie Artur, odsłoń.
No przecież wszystko widać. Truskawkę wypluję.
Dla ciebie. Tutaj to będzie zaraz. Fajne z budyniem to jest na dole.
<laughs> Jak je.
Smacznego wszystkim.
Ale nic nie jest słodki.
Słucham?
Nic jest.
Bo oni mają, bo to oni nie mają truskawki jak u nas. U dołu jest drzew i budyń.
Ale nie, nie, nie. Słodkie coś nawet.
Na dole jest budyń i... Kamilku, proszę. Try it this way.
No.
No. No to jest inaczej niż leśny.
Mama.
Leśny inaczej.
No.
Nie? No cake?
No, okay. Oh, that okay.
Chodź, spróbujemy.
No.
Try this one.
I'm gonna try. That okay. Me. Mama, that.
On na dole smaczny. A truskawki jeszcze nie pora.
A nie truskawki? Tam dam. Je truskawki, czy nie?
Odstawię na bok.